Jedną z najskuteczniejszych metod leczenia zaburzeń rytmu serca jest zabieg ablacji przezskórnej. Polega on na uszkodzeniu niewielkiego obszaru mięśnia serca, w którym występują ogniska arytmii albo drogi elektryczne lub anatomiczne, po których krążą impulsy lub też drogami tymi rozchodzą się na zdrową część mięśnia serca. W chwili obecnej najczęściej wykonujemy zabiegi ablacji przy użyciu prądu o częstotliwości radiowej. Pierwszy raz wykonano ten zabieg w 1987 roku, czyli prawie 25 lat temu. W Polsce pierwszy raz wykonano zabieg w 1992 roku w Instytucie Kardiologii w Aninie. Uszkodzenia mięśnia serca można dokonać, podgrzewając tkankę lub tkankę oziębiając. Efekt hipertermiczny uzyskujemy, stosując prąd o częstotliwości radiowej, ultradźwięki, mikrofale, promieniowanie lasera. Efekt hipotermiczny uzyskujemy dzięki rozprężaniu skroplonego gazu, podtlenku azotu, znanego również jako gaz rozweselający. Przeprowadzenie zabiegu wymaga stworzenia zamkniętego układu elektrycznego. W tym celu do serca wprowadza się elektrodę o końcówce 4 mm, o bardzo małej powierzchni, około 12 mm, i tę elektrodę należy umieścić tuż nad obszarem, który chcemy zniszczyć. Na skórze przyklejamy elektrodę o dużej powierzchni, około 100-250 cm2. Prąd zmienny o częstotliwości radiowej z generatora o mocy około 70 do 100 W, przepływając między elektrodą w sercu i elektrodą rozpraszającą, podgrzewa 2-mm warstwę tkanki tuż pod elektrodą ablującą. Odbywa się to na zasadzie przewodnictwa oporowego, to znaczy fale elektromagnetyczne zmieniają się w energię cieplną i ogrzewają tą warstwę serca.